Co to oznacza bądź w żeńskiej energii? Bo według tych utrwalonych stereotypów, i to są społeczne stereotypy, bądź w żeńskiej energii to oznacza noś zwiewne sukienki, czekaj z ogniskiem domowym, bądź wyrozumiała, niech twój mężczyzna, ten wojownik, działa i przynosi ci te łupy, a ty z uwielbieniem spójrz na niego maślanymi oczami i powiedz: ależ doskonale, mój wodzu, wbiłeś ten gwóźdź w ścianę. Okej? To jest nic więcej tak naprawdę jak utrwalone stereotypy kulturowe i społeczne, a nie żadne obiektywne różnice. To są przekonania. Absolutnie. To są przekonania. Tylko i wyłącznie jakby wynikiem e, y, schematów, tak, i narzuconych e, e, kobietom i mężczyznom danych ról w społeczeństwie. Niczym więcej. Dobra?